Takich tłumów na Borowickiej Polanie nie było już dawno. Drugi dzień Gitarą i na pewno przejdzie do historii. Nie tylko pod względem frekwencji, ale i gwiazdy, która zakończyła tegoroczną edycję imprezy. Co sprawia, że ten festiwal jest wyjątkowy?
Lubimy tu bardzo przyjeżdżać. To są nasze klimaty, jeżeli chodzi o muzyczne granie. I lubimy po prostu. Tutaj jakoś tak jest miło, przyjemnie, sympatycznie i chyba lepiej niż na grillu.
Kochamy!
Dla miłej atmosfery, dla przeżycia czegoś fajnego. Klimat piosenki, czegoś takiego, To już jest rzadkością.
O, Jacuś, witamy go.
Muzycznie wieczór rozpoczął duet Suma Pragnień.
Pachnie każdy wdech, zapomnij się, zapomnij, leć przestrzenią.
Jest po prostu pięknie, to jest atmosfera, ludzie, jest cudownie. Warto tu przyjechać, warto być tutaj, poczuć tę atmosferę. To jest coś niesamowitego.
To, co wydarzyło się na koncercie Niesamowitej Sprawy, określić można jednym słowem: szał. Zespół z Poznania porwał publiczność do tańca, a kontrabasista wyznaczał rytm imprezy. Jaki jest klucz do udanego koncertu?
Ja myślę, że przede wszystkim to, że my musimy się tym bawić i ta nasza zabawa, nasza energia musi się udzielić publiczności i oni potem to oddają z powrotem i to się tak potęguje. Piknikowa atmosfera, czasem uda się taką imprezę rozbujać, czasem to jest taki relaksujący piknik, no zwłaszcza tutaj w tym miejscu, które jest no, magiczne, jeżeli chodzi o krajobraz.
Julia Pietrucha i Kuba Jaźwiecki zaczarowali borowicką publiczność i przenieśli zgromadzonych w krainę łagodności.
Siądź i opowiedz, bo to masz mnie przy sobie.
Genialne miejsce, genialny festiwal. Obejrzałem waszą taką rolkę instagramową, która promuje to wydarzenie. I mega się cieszymy, wypowiadam się w imieniu Julki i swoim, mega się cieszymy, że zostaliśmy tutaj zaproszeni, bo to miejsce i ludzie, którzy tutaj przychodzą, i ludzie, którzy to organizują, są naprawdę wyjątkowi. Jest to bardzo kameralne wydarzenie.
Dam ci z drzewa liść, wytrzesz nim każdą z wściekłych min.
Tegoroczną gwiazdą wśród gwiazd festiwalu był bez wątpienia Lech Janerka. Festiwal Gitarą i Borowickie spotkania z poezją śpiewaną dojrzewa i pokazuje, że ma na siebie pomysł, a gwiazdy chcą i lubią tu grać. Aż szkoda, że na kolejną edycję będziemy musieli poczekać długie 12 miesięcy.